Mój tata odwołał mój ślub, mówiąc, nie finansujemy cyrku. Zadzwonił do mnie dokładnie o siódmej dwadzieścia trzy rano, trzy tygodnie przed uroczystością. Lila, przyjdź do domu teraz, powiedział surowo. W domu mama, Maria Kowalska, siedziała sztywno. Tata, Andrzej Kowalski, stał przy kominku, a siostra, Klaudia Nowak, uśmiechała się z wyższością. Nie będziemy już płacić za ten cyrk, rzucił tata. siedemdziesiąt pięć tysięcy za jeden dzień? Dodał. To przesada, szepnęłam. To było zanim zobaczyliśmy, ile marnujesz na suknię za cztery tysiące, wtrąciła mama. Tata wyciągnął teczkę. Zadzwoniłem do sali, wszystko odwołane. Zaliczki przepadają. Nie wiedzieli, że w tajemnicy prowadziłam Imperium Lilia Feniks. Posiadałam siedemnaście luksusowych sal, w tym Pałac Wielki, dokładnie tam, gdzie miał być mój ślub. Następnego ranka tata zadzwonił w panice. Nie możemy odzyskać zaliczek, bo właściciel osobiście anulował rezerwację. Uśmiechnęłam się. Decyzja właściciela jest ostateczna, powiedziałam spokojnie. Firma Lilia Feniks. Cisza. Twoje nazwisko? Lilia Feniks. Sześć miesięcy później tata wysłał trzystronicowe przeprosiny, czternaście razy wspominając moją przedsiębiorczość. Ślub był idealny. Ja i Marek Kowalski przysięgaliśmy sobie nad jeziorem w Pałacu Wielkim, otoczeni stoma dwudziestoma siedmioma gośćmi, którzy naprawdę na nas zależeli. Usunęłam czterdzieści siedem nieodebranych połączeń od rodziny. Nauczyli mnie, że bezwarunkowa miłość jest prawdziwa tylko wtedy, gdy nie zależy od konta bankowego. Mój ślub był dokładnie tym cyrkiem, piękną celebracją dwojga ludzi, którzy wybrali siebie bez warunków.